Dobry wieczór Państwu, nazywam się Konrad Kołodziej i reprezentuję Politechnikę Śląską. A dzisiaj chciałbym krótko powiedzieć o moim doktoracie. W Polsce co roku likwidujemy jakąś kopalnię węgla, a burzone szyby stają się symbolem upadku polskiego przemysłu. Ale czy musi być tak? Niekoniecznie. Budowa takiego szybu to miliard złotych, a koszt jego likwidacji, który jest nieunikniony, to nawet połowa tej kwoty. W Polsce obecnie mamy niemal dwieście trzydzieści szybów kopalnianych. I co możemy z nimi zrobić? No mam pewną koncepcję. No więc krótko o mojej pracy doktorskiej. Chciałbym w tych szybach kopalnianych budować magazyny ciekłego gazu ziemnego w zbiornikach kriogenicznych, modułowe, proste. Polska kupuje teraz skroplony gaz ziemny z U S A, z krajów arabskich, przypływa do nas do gazoportu, dalej jest transportowany drogą lądową. Każdy szyb kopalniany, każda polska kopalnia ma doskonałą infrastrukturę kolejową, która mogłaby przyjmować duży wolumen takiego gazu. Dodatkowo podziemne magazyny energii, jak pokazują przykłady japońskie, są dużo bezpieczniejsze, co jest niezwykle istotne w kontekście konfliktu, który toczy się za naszą wschodnią granicą. Dodatkowo, przez to, że Unia Europejska wybrała gaz jako źródło pośrednie dla zielonej transformacji energetycznej, powinniśmy rozwijać tę technologię. A gaz jako źródło pośrednie potrafi bilansować energetykę odnawialną, dając napęd do rozwoju regionów dotkniętych dekarbonizacją, gdzie już nie ma dużych zakładów pracy. Także tworzymy dzięki temu nowe miejsca w energochłonnych biznesach, które są bardzo dobrze wynagradzane i mogą zastępować sektor górniczy. To jest bardzo ważne, bo właśnie ta transformacja, zielona transformacja powinna być też sprawiedliwą transformacją, co jest najważniejsze. I wspieranie tej transformacji w sposób sprawiedliwy jest moim motorem napędowym do pracy doktorskiej. Chciałbym, żeby regiony pogórnicze, takie jak Górny Śląsk, mogły transformować się w sposób godny, a kopalnie węgla mogły stanowić pomost między starym a nowym, wspierać rozwój i nie być przeszkodą. Widzę w tym ogromne możliwości i chciałbym pomóc w tym rozwoju. Chciałbym, żeby na ziemi górnośląskiej nie było takiego smutnego, e, takiej nostalgii do przeszłości. Chciałbym, żeby ta cała transformacja napawała nas optymizmem i mogliśmy iść do przodu bez stresu i bez balastu w postaci infrastruktury pogórniczej. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, panie Konradzie.